Siema, dawno tutaj nie byliśmy. Ktoś sobie autohandel zrobił na parkingu pod Kauflandem. Kiedyś kolegę pytałem, który sprzedaje samochody. Powiedział, że prawdopodobnie ktoś tutaj się dogadał, płaci za te miejsca, ma zgodę tutaj Kauflandu, więc sobie zrobił taki mini autokomis. Łapeczki, komentarze mile widziane. Nareszcie słońce zaszło. Mamy dzisiaj święto, więc nie ma ruchu. Możemy rzucić okiem, co tutaj znajdziemy. Lekkie purchelki. Co tutaj jest? dwa tysiące trzeci rok, dwieście sześćdziesiąt przejechane, dwa litry benzyna. Mechanika bardzo dobrze, skrzynia manualna, piątka, podgrzewane fotele, przegląd do grudnia dwudziestego trzeciego, klimatyzacja. Audica A cztery, dwa litry benzyna, sto trzydzieści koni. A, znam waszą opinię na ten temat. Tutaj delikatnie przygniecona. Oponki jako tako. Tutaj macie kontakt telefoniczny. Jeżeli kogoś bryczka zainteresuje, dzwonić, negocjować, kupować. Ja tylko pokazuję, nie mam wpływu na ceny, także proszę mi nie pisać ceny z kosmosu, chociaż tutaj chyba na tej Audi ceny nie podał. Igiełka to nie jest, nie wiem jaka cena, warto zapytać. Zobaczmy sobie Passerati. Sprzedam dwa litry T D I, rok dziesiąty. Telefon. Nic więcej tutaj nie napisał. Tutaj to samo. Jak wygląda? Widzę tutaj kilka wgniotów, tak jakby był po lekkim gradobiciu, albo coś tutaj na niego spadło. Obejdźmy go w koło. Troszeczkę tutaj blenda zaczyna się łuszczyć. Oponki jako tako jeszcze w miarę. Tutaj widzę, drzwi są delikatnie przygniecione. Opona jeszcze ma bieżnik, lekkie zarysowanie na zderzaku. No i tutaj też, jak widzicie, delikatne zagniecenie. Lecimy dalej, zobaczmy, co jeszcze tutaj mają ciekawego. Dawno tutaj nie byliśmy. Mercedes sto dziewięćdziesiąt, Wygląda jak z Mad Maxa, z tego filmu z tymi wlotami. Ktoś poobklejał, łuszczy się, rdzewieje. Kto śledzi moje filmiki, wie, że ten sprzęcior tutaj stoi już ponad rok czasu. Tak samo jak ta sto dziewięćdziesiąt. Nawet opisu tutaj nie ma na te samochody. Zobaczmy co jeszcze. Fokusik w kombi. Fokusik póki co robi dobre wrażenie. Nie widać za bardzo śladów korozji. Skrzynia manualna. Środek w miarę czysty i zadbany. Troszeczkę tutaj muszek ubił. Oponka, oponka jako tako. dziewięć dziewięćset sobie życzą za Focusa. Rocznik dwa tysiące siódmy, jeden sześć sto dziewięć koni w dieslu. Silnik H D I. Nie jest napisane, że to diesel, ale Nygus wie. Proszę bardzo, kontakt telefoniczny, jeżeli kogoś bryczka zainteresuje. Chyba tutaj jakichś relingów brakuje, tak mi się wydaje. Kolejny Focus, nowszy. Ten ma lampy klarowne, ten ma troszeczkę przyblaknięte. Tutaj widzę zderzakiem gdzieś delikatnie przyhaczył. Oponki słabiutko, trzynaście dziewięćset, rok dziewiąty. sto dziewięć koni, jeden sześć diesel. Kontakt telefoniczny taki sam, czyli ten sam właściciel. Sprzedaje dwa Focusy. Środek, środek nie wygląda najgorzej. Obejdźmy go w koło. Buda poliftowa. Nie wiem, gdzie się podziała tutaj wycieraczka. Rudzielec zaczyna się wkradać tutaj przy klapie, ale w Focusach to jest całkiem normalne. A czwóreczka jeden osiem turbo. Benzynka sto sześćdziesiąt trzy konie. Udana jednostka. Skrzynia manualna. Kierownica obszyta w skórze. Nie wygląda najgorzej póki co. Rudzielca nie widzę, oponki jeszcze w miarę. Tutaj delikatna obciereczka. Skoro już tutaj jestem, wpadłem na loda. Słońce wreszcie zaszło, ponieważ strasznie tutaj prażyło.
Pomyślałem sobie, coś tutaj nagramy. Dosyć ładne te opony. dziewiętnaście dziewięćset dwa tysiące szósty. jeden osiem. Kontakt telefoniczny, ten sam właściciel. Nie wygląda źle. Zobaczmy sobie jeszcze Insignię. Skoro tutaj już jesteśmy. Oponka wygląda jeszcze w miarę. Jak się to trzyma. Skrzynia, z tego co widzę, manualna. Rocznik dziewiąteczka na szybie, czyli pewnie dwa tysiące dziewiąty. Pierwszy wypust w kombi na alusach. Sama karoseria póki co nie wygląda źle. Tutaj jakieś nakładki chyba ktoś przykleił. Nie widziałem czegoś takiego. Po raz pierwszy. Tutaj tak jakby, nie wiem, czy to zarysowanie, czy coś tutaj pęka na tym samochodzie. Środek wygląda na czysty i zadbany. Reflektory trzeba by sobie delikatnie przepolerować. Delikatne zarysowanie na zderzaku. dziewiętnaście dziewięćset, dwa litry diesel, sto sześćdziesiąt koni, rok dziewiąty. Sprzedawca ten sam, taki sam numer telefonu. No i został nam jeszcze Mondziak. Mondziak w kombi. Wygodne samochody, delikatna przycierka. Zaślepki spryskiwaczy, ktoś tutaj chyba cap carap cap. Lampy do delikatnej polerki. Oponki, oj, słabiutko, alusy się utleniają. Ale rudzielca póki co tutaj nie widzę na tym samochodzie. Skrzynia manualna. Cena osiem dziewięćset, jeden osiem, sto dwadzieścia pięć koni w benzynce. Przebieg, nic tutaj nie widzę. Kontakt. Kontakt telefoniczny. Obejdźmy go w koło. Tutaj delikatnie gdzieś dojechał, jak widać. Przygnieciony narożnik. Szyby przyciemnione. Ale rudzielca nigdzie tutaj nie widzę. A luski się utleniają. Z przodu chyba jakaś inna opona, z tyłu inna. Z tego co widzę. Chyba że tak mocno jest zjechana. Tutaj też gdzieś delikatnie przyhaczył.
Dobra, to byśmy mieli to za sobą. Rocznik dwa tysiące piąty. Gdzieś ostro przyhaczył, ponieważ tutaj się zderzak obwiesił. No i dołem, jak widać, też gdzieś do krawężnika dojechał. Robi się szaro, pozdrowionka, do usłyszonka. Pamiętajcie o łapeczkach, o komentarzach. Korzystam z okazji, że dzisiaj święto. Dopiero w niedzielę znowu wszystko będzie tutaj pozamykane. A skoro tutaj jestem, są bryczki, nie było innej opcji. Hejka!